Siemano wszystkim, z tej strony Leszek, jesteśmy w grze Morrowind i podróżujemy. Tym razem zostawiłem specjalnie dla Was fragmencik podróży z buta do obozu Ahemmusa. Podróżujemy od miejsca, od lokacji Zergonipal, Daedryczne ruiny. Przemierzyłem sobie ten mały, mały kawałeczek właśnie z bucika, a dalszą podróż zostawimy sobie właśnie na te nagranie. Z daleka widać tam jakieś ognisko bodajże jest. No i oczywiście tam widzę chyba Alicję. Nie, to jest Guar. Guar sobie podróżuje. Pytanie, czy to jest agresywny? Nie wiem. W każdym razie tutaj są niby pastwiska, więc bardzo możliwe, że to są zwierzątka hodowlane, ale ludzie tutaj hodowlani już nie za bardzo są, tak więc trzeba ich wyklepać. Poszło nad wyraz łatwo. Mamy skrzynię, 25 golda. O, a tutaj to ominąłem? Przegapiłem? Nawet nie zauważyłem, że tutaj jakaś jaskinia jest. Grobowiec. Grobowiec rodziny Favel. Na próbie pierwszej. Od razu sobie zobaczymy wolny exploring przede wszystkim. Potem będziemy powoli sobie zmierzać, zbliżać się do tego grobowca.
Spit it out or hit the road.
Wieszczka? W grobowcu wieszczka? No siema. Dobra, ty atakujesz, okej. Byłeś łatwy. Okej. Włócznie nam wzrosły, chociaż ich w ogóle nie używamy. Drewniane drzwi. Mamy tutaj zmorę jakąś. Mocniejsza. Albo mi się wydaje. Kanit. Szurnisamis. Niby duch, a golda miał. To jest ciekawe.
Poziom zamka 10. Nie wiem, czy warto w ogóle otwierać. Dobra. Czy bohaterzu? No, ale nie za bardzo. Ciekawego. I nic ciekawego. Większy klejnot dusz, który nam się w ogóle... Skóra Dedry? Wezmę. Mi się wydaje, że nie mieliśmy nigdy skóry Dedry. Możemy odpocząć do wyzdrowienia? Jasne, że tak. Co tam?
Whatever you're looking for, I'm sure I don't know how to find it.
Nie chcę za bardzo ze mną gadać. Nie ma nic dla mnie. Tylko dlaczego ona tutaj siedzi w tym grobowcu? Why? A dobra, rozwalone. Możemy podróżować sobie dalej. Tam mamy guara. Widzę, nas jeszcze nie przyuważył. A bo to jest po prostu guar hodowlany. Nie taka opcja. Mamy dedryczne ruiny. Super. Może coś ciekawego tam znajdziemy. Kto wie, kto wie. O kurde, blade. To jakieś mocniejsze będą ruiny. Złote bóstwo na start. Wow. Wow. Szklana pawęż. Ale chyba nie biorę tego. Chętnie bym wziął, ale aktualnie mam rzeczy... Tam ktoś stoi. Aktualnie rzeczy mam lepsze. Mam Atronacha. Dobra. Jest naprawdę... Tam ktoś sobie popyla. Mamy żarłacza. To są jakieś duże, duże ruiny. To mi zaznaczyło? Jeszcze nie. Jest ciekawie. Co ten gościu chce? Co tam sobie popyla? Czy to jest jakiś... Tam jest Dedrot. Przyjdziesz? Przyjdziesz. Chowajmy się, bo nie chcę, żeby tamten mnie jeszcze zahaczył. Jesteś tu? Dobra, chodź. Jest naprawdę grubo.
Kimże ty jest? Postać w trakcie walki.
Now this is fight.
Okej.
Arg. How does it feel to know death is near? Arr.
Aha, kościane, wszystko, ja. Ale jest nieźle, jest ładna bitka. Mamy kaplicę. Mamy skrzynkę na przywitanie z pochodniami. Zapomniałem o używaniu pochodni, ale no trudno, nie, jakoś nie mogę się przyzwyczaić do tego, żeby specjalnie do jaskini odpalać pochodnie. Mamy dremorę. A ja tak grzecznie bez zapisu sobie idę. Krasnoludzki ten sztylet. Miecz. Ale może być ciekawie, skoro złote bóstwo było na start, to co będzie dalej? Tam wypadałoby jakoś przejść, nie? Pytanie, czy da radę jakiegoś zeskoku, cokolwiek. Tutaj mamy podejście, abyśmy wpadli do wody, nie? Dobra, przeszło. Mamy pływanko. O kurde. Jakiś mak. Mam smaka na maga. Dobra. Krótkie wakizashi. Wakizashi. Kolejny gościu. Dobra, powolutku, powolutku. Na pewno do mnie podejdzie. Ewentualnie zapiszę sobie grę i sam tam wparuję. Nie wiem, ile tam gości jest. Miejmy nadzieję, że tylko jeden. Nie, nie jest tylko jeden.
It's about time I had some fun.
Gościu rozrywkowy. Pełne uzbrojenie, bodajże stalowe. To nie jest żelazne. Ta stalówka. Tak jak mówiłem. Pełny rynsztunek stalowy. Teraz ten mnie przyuważył. Okej, niech sobie podejdzie. Z taką fryzurą to wygląda jak Groot.
Dobra, leż. Krasnoludzki topór, ale stalowe uzbrojenie. Coś jeszcze? Mamy tam skrzynkę, utknąłem. Jeszcze nie. Obejście z tyłu. Do skrzynki poziom zamka 55 zabezpieczone pułapką, czyli całkiem nieźle. Trzeba będzie chyba wziąć profesjonalny wytrych. Zbyt skomplikowany. Mamy coś jeszcze? Mamy jedno pochodnie, za dużo. Może mamy jakiś mistrzowski wytrych? Nie, nie mamy tutaj nic takiego. Zmieńmy sobie broń. Żadnego kluczyka nie znajdę, nie? Żelazna szabla. Tutaj poziom zamka 10. Zobaczmy, może tam będzie klucz do tego. Uczniowski zużyty. No to kolejny. Dobra. Przygotowanie zwłok, najmroczniejsza ciemność. Lipa. Zrobimy sobie teścik, czy tak samo jak w innych ruinach, tak samo i tutaj będzie, że jak zabierzemy serce Daedry, pojawi się książę Dremor. Oczywiście. To już chyba tradycja jest. Co ty tam masz tam w łapie, co? To nie jest nic dwemerskiego, tfu, dwemerskiego, daedrycznego, nie? A jednak, daedryczna maczuga. Ciężar 36. A dobra, niech będzie. Tam niczego nie było? Nie. Tutaj tak samo nic. Czyli wracamy do wyjścia. Możemy ewentualnie też zerknąć, co jest na dnie.
Jeśli w ogóle da radę. Nie wiem, czy nie utknę. Nie, tutaj nic nie ma. Mamy tutaj podejście, czyli nie musimy za bardzo nawet skakać. Wystarczy po prostu sobie tutaj wejść i od razu możemy udawać się do wyjścia. Pytanie brzmi, czy tylko było jedno wejście do tych ruin, czy to była tylko ta jedna kaplica, czy też było też inne przejście. Bo gdyby było inne, chętnie bym sobie je zwiedził. Jeśli nie ma drugiego wejścia, od razu udajemy się do kierunku obozu Anemusa, Achemusa, jak zwał, tak zwał. Idziemy na pastwiska. Sprawdźmy sobie mapę okolicy. Może tutaj coś nie odkryłem. Ale nie, chyba tutaj drugiego wejścia nie ma. A więc udajemy się prosto w tym wypadku do wody. I tutaj tak samo. Necze nas nie atakują. Tylko jedna taka sytuacja była, gdzie nas necz zaatakował. Leż krabie. Czy tam coś może być? Osobna wysepka. A tam będziemy mieli obóz. Dobrze patrzę? Dobrze patrzę. Ale sprawdźmy, co się kryje na wyspie. Wielkiej ciekawości mej. Dobra. Wiem, że tutaj coś się kręciło. No właśnie, krab. Tylko krab. I drugi jeszcze, dobra. To jest po drugiej stronie wyspy. Kolejna wysepka. A może sobie pozwiedzamy wysepki? Z ciekawości? Myślę, że warto. To jest mały obszar do zwiedzania, a może skrywać jakieś fajne tajemnice, jakieś fajne rzeczy. Tak jak zębacze właśnie. To jest zębacz. Tutaj nie ma nic. No, nic nie ma. Podejście pod górę będzie możliwe? Jasne. Większa wysepka to jest, więc może też będzie jakaś miejscówka do zwiedzenia. Mamy guara, który już nas chce przyatakować. Dobra, leż guar.
Tam jest skrzekacz. O nie. Kolejny krabik. Nie, tutaj chyba nic ciekawego nie będzie. Ja już liczyłem na jakąś fajną ciekawostkę. Tutaj ta wyspa taka większa jest. Może warto by było tam uderzać, zobaczyć, co tam w ogóle jest. Może coś ciekawego akurat. Tutaj takie szybkie podejście będzie. Będzie zębacz. A? Mnóstwo krabów. Każdy na cios. Mamy też kwama. Pytanie, czy to jest... Słyszałem jakieś groźby. Pytanie, kto mi grozi? Twoje kości, coś tam, coś tam. Tutaj są jacyś ludzie. Mamy dwie lokacje do zwiedzenia. Mamy i kopalnię, i grobowiec. W pobliżu są wrogowie. Aha, dobra, tu mam. Drewniane drzwi do Sani. No to zobaczmy, co to jest Sani. Drewniane drzwi. Kolejne wampiry. Nie, na razie mamy szczury. Wejście na górę. Przejście po środku. Same szczury. Drewniane drzwi. Oni są z Telwanii.
Not long now.
Ej. Co tam jest?
I hope this won't take long.
Tam jest niewolnik jakiś. No dobra, zobaczmy, co jest tutaj. Też z Telwanii.
Podejście w górę. Zobaczmy tam. Tutaj wszystko sobie już pozwiedzałem. Jakaś sala przywoływania by była, dajmy na to. Powiedzmy, że powinien być jakiś mag. No właśnie. Drewniana laska. I tak jak mówiłem, trafiłem do sali przywoływania. Profesjonalny palnik. Nie chcę dać sobie dzisiaj w palnik, więc sobie odpuszczę. Dobra, dobra fajka skumowa. Wampir Wanderfell. Mistycyzm. Czytałem? Czytałem. Żywoty świętych. Nic ciekawego. Cała lokacja. Nic ciekawego. No trudno, to teraz udajemy się do wyjścia. Trzeba będzie uderzać w tamtą kopalnię. Zobaczymy, co tam jest. Chodź, chodź. Już chcesz się klepać. Dobra. Jej niekoniecznie chcę. Zaciąłeś się. Lecisz? Lecisz. Dobra, chodź już. Bezmyślne zwierzątka pchają się pod nóż. Kopalnie Jajsetus. Pytanie. Zarażeni? Raczej nie. Widać, atmosfera tutaj jest dosyć czysta. Nie ma żadnych czerwonych zabarwień. Zwiadowca pyk. No raczej tutaj nie powinno być problemów. No. Czyli raczej tutaj nie powinienem za bardzo szukać niczego, bo tutaj nic ciekawego nie znajdę poza jajami. No i poza odwiedzeniem królowej. Więc wyjdziemy sobie z tej jaskini, uderzymy w tamtą dużą wysepkę, żeby zobaczyć, co tam jest. Się przestraszyłem lekko, bo myślałem, że tutaj jest czysto. Bym musiał uderzać tutaj w tę stronę. Może lewitacją? Spróbujmy lewitacją. Laska czarodzieja, pyk, pyk. Tak. I opoka, pyk. I idziemy.
Powolutku, powolutku, ale zawsze, zawsze. Myślę, że w ciągu tych 2 minut, co mamy właśnie z tej lewitacji, dojdziemy do tej dużej wysepki, że sprawdzimy, co tam się znajduje. Przy okazji może tą mało zahaczymy, chociaż tutaj raczej nic powinno być ciekawego. Bo tutaj nawet podejścia za bardzo nie ma. Dobra. Powolutku spacerkiem, jak mnie drażni ta lewitacja, że jest taka wolna. Ale coś tam jest. Jakieś ruiny. Nie wiem za bardzo jakie. Chciałbym móc wyłączyć ten efekt, kiedy bym chciał, ale chyba za bardzo nie można. Gdzie tam ktoś stoi? Daedryczne ruiny. Kto to krzyknął? To on. A raczej wątpię. Kim jesteś, obcy? No dobra. Nie chcesz grać normalnie? To gościu taki żywotny jest. Dźwigam zbyt wiele rzeczy. Wow, ale mi obniżył siłę. Wow, wow, wow. A ja nie mam nic tutaj do siły, nie? Mhm. Chyba nic. Jestem trochę na straconej pozycji. Mhm. Trochę lipa. Aha.
Przywracanie kondycji. Indoliriańska tarcza. Czy jak się przekimam, to będzie ok? Nie. A jak odpocznę? 24 godziny dajmy na to. Też nie. Więc jest lipa. Nie wiem, ile mamy materiału. Tak to bym sobie spróbował jakoś poradzić sobie poza nagraniem. Nie mam za bardzo jak sprawdzić, tak więc na ten moment sobie zakończyłem materiał. Jeśli będzie odpowiednia ilość materiału, to wtedy zostawimy sobie ten odcinek. Jeśli nie będzie materiału, to w ogóle tego materiału nie będzie, sobie powtórzymy, to po prostu i tego w ogóle nie będzie. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie. Miejmy nadzieję, że uda mi się odratować jakoś tą postać, żeby miała już normalną siłę, bo z tym udźwigiem, który teraz mamy, nie zrobimy kompletnie nic. Pa, pa.